Jak można dowiedzieć się na lekcjach informatyki, praca z komputerem możliwa jest za pośrednictwem urządzeń wejścia i wyjścia. Te pierwsze pozwalają wprowadzać dane i są to najczęściej klawiatura i mysz, natomiast drugie służą do, mówiąc kolokwialnie, wydobycia danych z komputera na zewnątrz. Będą to na przykład monitor, głośniki oraz to, co nas dzisiaj interesuje najbardziej, czyli drukarki. Od początku mojej przygody z retrokomputerami miałem w głowie pytanie, czy istnieje uniwersalny sposób na drukowanie na współczesnych drukarkach ze starych systemów, takich jak DOS, Windows 3.11 czy 95/98. Niestety nie znalazłem satysfakcjonującej odpowiedzi w internecie, ale po kilku miesiącach samodzielnych eksperymentów znam już odpowiedź, która brzmi tak, istnieje i jest to prostsze, niż mogłoby się wydawać. Jeśli zainteresował Was ten temat, zapraszam do oglądania. Podchodząc do tematu drukowania ze starych komputerów, napotkamy dwie podstawowe bariery. Pierwsza to fizyczne podłączenie drukarki do komputera. Kiedyś w komputerach klasy PC przeznaczony był do tego port równoległy LPT, zwany potocznie drukarkowym. Dzisiaj natomiast wykorzystujemy porty USB lub łączność bezprzewodową. Drugą przeszkodą jest dostępność sterowników. Kupując nową drukarkę, dostajemy sterowniki do aktualnych systemów Windows 10 i 11, a jeśli będziemy mieć szczęście, także do wcześniejszych, ale nie starszych niż Windows XP. Mając zdefiniowane przeszkody, możemy szukać sposobu ich pokonania. W kwestii podłączenia drukarki po głębszym zastanowieniu okaże się, że rozwiązanie już padło. Wspomniałem mianowicie o drukarkach bezprzewodowych. Najczęściej są to urządzenia z łącznością Wi-Fi. Odpowiedzią jest więc sieć komputerowa. Dzięki opcji udostępniania drukarki w sieci możliwe jest drukowanie z DOS, Windows 3.11 i późniejszych. O szczegółach powiem za chwilę. Tymczasem rozwiążmy drugi problem, czyli sterowniki dla starych systemów. Odpowiedź znów jest prostsza, niż mogłoby się wydawać. Nie potrzebujemy ich. Przechodząc do praktyki, nie będę poruszał tutaj szczegółów dotyczących samej infrastruktury sieciowej i konfiguracji sieci lokalnej na starych komputerach, ponieważ na kanale mam już filmy, które szczegółowo omawiają te zagadnienia. Wykorzystując przekazaną tam wiedzę, możemy przystąpić do sedna, czyli drukowania. Wspomnę tylko ogólnie, że wszystkie urządzenia muszą być podpięte do tej samej sieci LAN i co oczywiste, muszą mieć skonfigurowany do niej dostęp. Zaczynamy od udostępnienia drukarki w sieci lokalnej na współczesnym systemie. W moim przypadku będzie to Windows 11. Musimy równocześnie zadbać o to, żeby starsze systemy widziały udostępnione urządzenie. W tym celu musimy zmienić kilka ustawień sieci. Dodatkowo nazwa komputera powinna mieć maksymalnie 11 znaków i nie zawierać spacji oraz znaków specjalnych. Pokazuję tutaj najprostszy przypadek udostępniania zasobów w sieci lokalnej bez zabezpieczeń w postaci haseł. Miejcie więc na uwadze, że nie jest to najbezpieczniejsze podejście. Drukarki w czasach DOS, w dużym uproszczeniu mówiąc, pracowały w trybie tekstowym.
Tak więc musimy przełączyć udostępnianą drukarkę w odpowiedni tryb, a zrobimy to zmieniając w jej właściwościach procesor wydruku na tekst. Teraz musimy podłączyć drukarkę sieciową na komputerze z DOS. Skorzystamy z narzędzia dostarczonego z pakietem MS Client. Więcej na ten temat możecie dowiedzieć się w filmie Networking pod DOS. Pozostało przetestowanie naszej konfiguracji. Wydrukujmy zatem zawartość config.sys. Jak widać, mamy sukces. Przejdźmy więc do Windows 3.11. Tu również nie będę zagłębiał się w konfigurację sieci w tym środowisku, a zakładam, że mamy połączenie z LAN. Jeśli chodzi o okienka, to nie jesteśmy ograniczeni tylko do tekstu, ale możemy drukować również grafikę. Tyle tylko, że Windows wymaga sterowników drukarki. Zaraz, przecież miało nie być żadnych sterowników. Tak mówiłem na początku filmu. Oczywiście wszystko się zgadza, nie potrzebujemy sterownika do naszej drukarki. Zamiast tego użyjemy wirtualnej drukarki PDF, a pliki wynikowe będziemy wysyłać do wydruku na naszym współczesnym sprzęcie. Pierwszym krokiem jest instalacja drukarki PDF. Jeśli chodzi o Windows 3.11, to nie ma tutaj za dużego wyboru. Najlepszym, jeśli nie jedynym, jest PDF Writer z pakietu Adobe Acrobat. Od tego momentu możemy drukować z dowolnej aplikacji Windows do formatu PDF. Zajmijmy się teraz obsłużeniem papierowego wydruku. Po pierwsze musimy udostępnić w sieci katalog, do którego będziemy zapisywać pliki PDF do druku. Można to zrobić bezpośrednio z Windows 10 11, ale jest to dość skomplikowane i wymaga wielu dodatkowych zabiegów, aby stare systemy miały do niego dostęp. Alternatywą jest udostępnienie katalogu z innego urządzenia magazynującego podłączonego do sieci, co szerzej omawiam w filmie Ponadczasowa sieć komputerowa. Teraz musimy wdrożyć rozwiązanie, które będzie monitorowało zasób i jak tylko pojawi się w nim plik PDF, wysyłało automatycznie na domyślną fizyczną drukarkę. Mój wybór padł na darmowy do zastosowań niekomercyjnych program Automation Workshop Free Edition. Działa on jako usługa w tle i jest bardzo prosty w konfiguracji. W bezpłatnej wersji można utworzyć maksymalnie 10 zadań automatyzacji, ale dla nas wystarczy jedno. Po instalacji programu tworzymy zadanie monitorujące udostępniony udział pod kątem obecności plików PDF w wybranym katalogu i przekazywania ich do druku. Od teraz drukując pod Windows 3.11 do pliku PDF i zapisując go w zdalnym katalogu, automatycznie trafia on do wydruku na naszym współczesnym sprzęcie. W przypadku Windows 95/98 postępujemy niemal identycznie, ale cały proces jest nieco prostszy. Tutaj użyjemy darmowej wirtualnej drukarki o nazwie PDF Creator i skonfigurujemy tak, aby plik PDF automatycznie zapisywał się do zdalnego katalogu. Tym samym nie będziemy musieli każdorazowo ręcznie wskazywać miejsca zapisu. Uzyskamy w ten sposób dokładnie takie doświadczenie jak podczas pracy na bezpośrednio podłączonej drukarce. Na koniec oczywiście obowiązkowy test.
Część widzów zapewne pomyślała w międzyczasie, że co to za rozwiązanie, które wymaga włączonego komputera ze współczesnym systemem. Okej, drukować można, ale jest to dość uciążliwe. W pełni się z tym zgadzam, poszedłem więc o krok dalej i mam odpowiedź. Jest nią użycie mikrokomputerka Raspberry Pi zero 2W w miejsce komputera z nowoczesnym Windowsem. Zaletą wykorzystania mikrokomputera jest to, że może on być cały czas włączony przy niewielkiej konsumpcji prądu. Mój eksperymentalny zestaw na przykład działa bezproblemowo non-stop już kilka miesięcy. Dodatkowo kompaktowe wymiary pozwalają na jego montaż na przykład z tyłu drukarki, tak aby nie zajmował cennego miejsca. Dla osób, które nie miały do czynienia z takimi urządzeniami i Linuxem, to podejście może wydać się bardzo skomplikowane, ale jeśli ktoś orientuje się chociaż trochę, zrozumie, że jest to dość proste. Sama idea jest dokładnie taka sama jak wcześniej. W dużym skrócie instalujemy na kartę pamięci system Raspberry Pi OS Lite bez środowiska graficznego w wersji 32-bit Legacy Bullseye, korzystając z oficjalnego narzędzia Raspberry Pi Imager. Używam starszej wersji systemu, ponieważ w najnowszej zaszły zmiany, które według mojej wiedzy komplikują lub wręcz uniemożliwiają osiągnięcie tego, co chcemy tutaj uzyskać. Przy tworzeniu karty SD z systemem konfigurujemy sieć i dostęp przez SSH. Po nagraniu systemu wkładamy kartę pamięci do komputerka i podłączamy go do prądu. Ogromną zaletą tego sprzętu jest fakt, że wystarczy dobrej jakości kabel micro USB i zwykły 2-amperowy zasilacz np. od telefonu komórkowego. Podczas pierwszego uruchomienia warto podłączyć malinkę do monitora, ponieważ będzie ono dłuższe z racji przygotowania nośnika do użycia, m.in. poprzez rozszerzenie systemu plików, co może zająć chwilę. Po zakończeniu wszystkich wstępnych operacji możemy zalogować się, korzystając z loginu i hasła ustalonych podczas przygotowywania nośnika. Zanim odłączymy monitor, sprawdźmy adres IP komputerka, który wykorzystamy pod Windows do łączenia przez SSH za pośrednictwem darmowego programu PuTTY w celu dalszej konfiguracji. Zaznaczam tutaj, że nie jestem ekspertem od Linuxa i Raspberry Pi. Wiele rzeczy na pewno można zrobić inaczej i być może lepiej. Natomiast zdecydowałem się na sposób prezentacji, który mam nadzieję będzie przystępny dla szerszego grona odbiorców i na który pozwala mój obecny stan wiedzy w tym zakresie. Zaczynamy od aktualizacji oprogramowania i restartujemy malinkę. W dalszej kolejności instalujemy serwer druku CUPS. Jego pełna nazwa to Common Unix Printing System i jako ciekawostka można nadmienić, że w 2007 projekt został wykupiony i od tamtego czasu oficjalnie rozwijany jako wolne oprogramowanie przez firmę Apple, będąc domyślnym systemem druku nie tylko w systemach Linux, ale także Mac OS X. Pod koniec 2020 roku twórca projektu odszedł z Apple i kontynuuje pracę nad forkiem CUPS w ramach projektu Open Printing.
Po zakończeniu tego procesu musimy dodać naszego użytkownika do grupy mającej uprawnienia do druku, co uczynimy prezentowanym poleceniem. Następnie instalujemy serwer Samba, który pozwoli na udostępnienie drukarki w sieci. Znowu pokażę najprostszy sposób, nie wymagający haseł. Należy więc mieć na uwadze, że w takiej sytuacji drukarka dostępna będzie dla każdego w naszej sieci lokalnej. W międzyczasie początkującym sugeruję instalację menedżera plików Midnight Commander, którym jako stary pecetowiec wychowany na Norton Commander i DOS Navigator sam będę się posługiwał w dalszej części demonstracji. Otwieramy do edycji plik konfiguracyjny Samba i w sekcji Printers zmieniamy Guest OK na Yes oraz dodajemy szereg ustawień zapewniających kompatybilność ze starymi systemami. Po tym restartujemy usługę SMB. Włączamy naszą drukarkę, a jeśli mamy przewodową, podłączamy ją do portu USB Raspberry Pi. Teraz na dowolnym komputerze w naszej sieci lokalnej lub telefonie, ewentualnie tablecie, otwieramy przeglądarkę www i wpisujemy adres IP naszej maliny, dodając po dwukropku port 631, pod którym domyślnie działa CUPS. Powinniśmy zobaczyć interfejs konfiguracyjny serwera druku. Klikamy Add Printer. W większości przypadków nasza drukarka powinna zostać automatycznie wykryta i widnieć na liście. Jeśli tak się nie stanie, trzeba doinstalować sterowniki z bazy CUPS dla swojego modelu. Drukarki bezprzewodowe zgodne ze współczesnymi standardami, takie jak moja, nie wymagają żadnych driverów i są gotowe do użycia praktycznie od ręki. Przechodzimy poprzez kolejne kroki konfiguracji, nadając drukarce nazwę pisaną wielkimi literami o długości maksymalnie 11 znaków, bez spacji oraz znaków specjalnych i zaznaczamy obowiązkowo opcję Share. Na koniec musimy pamiętać o ustawieniu dodanej drukarki jako domyślnej dla naszego serwera druku. Warto zadbać także o bezpieczeństwo i ograniczyć dostęp do niej wyłącznie do użytkowników naszej sieci LAN. W dalszej kolejności należy utworzyć i udostępnić katalog, w którym będą zapisywane pliki PDF generowane ze starych komputerów. Jako że jest to Linux, nie możemy zapomnieć o nadaniu stosownych uprawnień dla katalogu wydruków. Na koniec musimy utworzyć proces monitorujący udział i wysyłający na bieżąco do druku pojawiające się w nim pliki PDF. Będziemy musieli doinstalować w tym celu pakiet inoticoming umożliwiający śledzenie zmian w plikach i katalogach. Następnie tworzymy prosty skrypt powłoki, który w połączeniu z wcześniej wspomnianym programem będzie obsługiwał zadanie druku. Odpowiednie polecenie dla całości dodajemy do pliku rclocal w katalogu etc, tak aby startowało automatycznie razem z systemem. Po ponownym uruchomieniu czas na testy. Nie będę powtarzał wszystkiego, co już wcześniej pokazałem, bo działa to identycznie. Różni się tylko ścieżka sieciowa do zapisu plików PDF. Sprawdźmy więc druk spod DOS i Windows 98 SE za pośrednictwem naszego serwera druku na Raspberry Pi.
Jak widać, wszystko działa zgodnie z założeniami. Zaprezentowane tutaj rozwiązanie jest na tyle uniwersalne, że umożliwia wydruk na współczesnych drukarkach z praktycznie każdego urządzenia i systemu, które pozwalają na tworzenie plików PDF i mają łączność z siecią lokalną. Tym samym będzie mieć zastosowanie nie tylko dla omówionych w tym materiale systemów, ale także późniejszych jak Windows XP, Vista i 7, dla których nie ma sterowników dla danego modelu nowoczesnej drukarki.